Witam was, ja jestem Invictus, a to jest kolejny odcinek sezonu drugiego Don't Starve. Znowu zagramy sobie Wilsonem chyba? Tak, drugi sezon Wilsonem, pierwszy tak szybko się skończył. Yy, myślę, czy zmienić coś w świecie. Ale chyba nie. Wydaje mi się, że nie. Mogę drzewce zmniejszyć, bo te drzewce są słabe i one strasznie często się pojawiają. Yy. Hmm. Dobra, tyle tylko zrobię. W takim razie zaczynamy kolejny odcinek. Kolejny raz. Oczywiście re- regenerujemy świat, generujemy świat. Nic więcej nie zmieniałem, bo nie chcę za bardzo zmieniać świata. Yy. Bo po prostu gra będzie za łatwa. Nie wiem, jak można grać w tak łatwym świecie, że da się na przykład zero pająków, pełno marchewek, pełno ber- berries i w ogóle i się cieszy, że dożyjesz tysiącznego dnia. Nie wiem, o co w tym chodzi w ogóle. Po co jest coś taka, taka gra w ogóle? Nie wiem. Jaki w tym sens jest. No ale cóż, dobra. Teraz nam się generuje świat. Ciekawe jak długo. Dobra, teraz oczywiście będzie brak odpowiedzi. Mhm. Dobra. To teraz muszę poczekać aż, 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 aż się <clears throat> zacznie odpowiadać program. E, w ogóle zacząłem ściągać Don't, Don't Starve, nie. Y, DayZ Stand Alone. Mam na Steamie, miałem niezainstalowane, teraz instaluję yy, i mam zamiar sobie pograć. Może coś bym nagrał z tego, nie jestem pewien. Dobra, to już słyszeliśmy. Yy, teraz mamy wiosnę, kurde, jak ja tego nie lubię. Będziemy potrzebować sześć kwiatków na to. Yy, Parasol, bo jak mamy wiosnę, to będzie często padać deszcz. Tam już widzę flinty. Hmm. Dobra. Tam kwiatuszki. Rabbit hole collapsed. The kingdom of Bunnyman is closed for season, huh? Czyli co, w wiosnę nie ma królików? Nie wiem. Chyba na to wygląda. Dobra, mamy... Możemy zrobić parasolkę.
Nie wiem, czy jest sens. Na razie. Na razie chyba nie ma sensu. Oj, mamy flinta. Świetnie. Yy, ładnie idzie już. Tylko nie ma drugiego rodzaju drzew, a z nich bym miał żarło. O, i muzyczka się odpaliła fajna. Nie kwiatka, tylko to. Ciach. I tam kolejny flintuch. Yy, dobra, jeszcze pozbieramy troszkę tutaj tych rzeczy. Ciach, ciach. Aha, nie zebrałem. Dobra. Yy, tam jeszcze kilka marcheweczek. I berisy. I teraz trzeba pościnać... O, tu mamy flinty jeszcze. Yy, I trzy flinty. Jeszcze jedne berisy. sto trzydzieści jeden z pięćdziesięciu. Masz. Jeszcze jedne. Dobra, i teraz trzeba pościnać drzewa. Bym chciał zobaczyć, jak często teraz ten drugi, drugi rodzaj drzewca będzie wyskakiwać. Bym chciał, żeby były te drugi rodzaj drzew. Możemy już zrobić campfire taki. Ale na razie nie potrzebujemy, bo jeszcze jest dzień. Nawet wieczoru jeszcze nie ma. Pozbieramy sobie troszkę trawy. Mamy dwa drzewa duże. I oczywiście borówki. Dobra. Mam nadzieję, że w ty <laughs> tym razem pójdzie nam troszkę lepiej. Yy. Thanks for the protection. Czyli pod drzewem możemy stać. Pretty parasol. Chop, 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 chop. Dobra, mamy pasar, paras, pasa, pasaroleczkę. Parasoleczkę. O. Yy. Teraz nie będziemy ścinać drzew. Sobie pozbieramy troszkę trawy i tak dalej. Bo pada deszcz i nie chcę zmoknąć, więc będę nosił parasolkę. Tak, zaraz będzie ciemno. Wieczór już się zrobił. Kamienie by się przydało znaleźć. E, niestety na razie nie mam. Tam mamy dół mapy. W lewo coś jest, widzę. Hmm. Chcę sobie od, już do morza kontury sobie odtentegować.
Ale... <laughs> Ile będziemy mieli ognisk z tego? Jakieś cztery. Czyli cztery noce wytrzymamy na tym drewnie. Tylko patyczki byśmy potrzebowali, żeby podsycać ten ogień. Pomału noc i wieczór będą się skracać. Bo to jest wiosna i będzie pomału do lata przychodzić. W sumie wiosna jest lepsza od jesieni, bo po wiośnie jest lato i potem jeszcze jesień, także trzy ciepłe yy, pory roku mamy, tylko tyle, że teraz deszcz mamy na wiosnę, tylko tyle. A potem mamy trzy ciepłe sezony do przygotowania się na zimę. Damy kamień, który oczywiście sobie zbierzemy. Nie chcę nitra. Już mówię, że nie chcę nitra. I tu mamy drugi rodzaj drzewek. Mamy już trzy w sumie rodzaje drzewek. Tu mamy krecika, że tylko nam nic nie zmokło. Chociaż potem po prostu można, można to wysuszyć, więc damy kolejnego flinta. I mamy wormhole. Eee, tam nie, tam nie idziemy na razie, bo tam mamy nowy biom. Tam widzę marcheweczkę. Marcheweczki wolniej się psują od borówek, już to widzę. I to już wczoraj chyba, wczoraj, w poprzednim odcinku zauważyłem. Nagrywam Don't Starve'a w sumie dlatego tylko, że no podoba mi się gra. Teraz jest ten D L C, więc trochę no więcej jest rzeczy. I w ogóle mamy bagno. Zawsze się, mm, bagno zawsze było, tylko że tutaj mamy bagno. Yy, nagrywam też to dlatego, że po prostu chcę sobie coś na l-, o kurde. Na luzie pograć, bo bo mamy święta, nie? No to wiecie, dlaczego nie było wcześniej odcinków, bo Warcraft, tak? Teraz też zbyt często nie będzie odcinków, bo święta, trzeba się przygotować na te święta i w ogóle yy, wiecie. No trzeba posprzątać dom i tak dalej, upiec ciasto, bo to ja będę piekł ciasto w tym roku, także wiecie, siostrzenicą muszę się zajmować, kiedy rodzice coś tam będą robić. Fiu. Także wiecie, no po prostu zajęty będę. I zajęty ogólnie jestem. Hajdź. Yy. <laughs> Ile mamy kwiatków? Jeden. Słabo. Hmm, tak, ogólnie jestem zajęty w te święta, więc nagrywam tylko wtedy. Akurat teraz nagrywam, bo mam czas. Także nawet, je- nawet jeśli mam czas, to nie nagrywam, bo często jest tak, że po prostu rodzice mogą coś chcieć tak nagle, że ja sobie mógłbym na przykład nagrywać i pięć minut po rozpoczęciu nagrywania, o, idź na przykład do sklepu albo zajmij się małą, czy coś w tym stylu. Także po prostu nagrywam tylko wtedy, kiedy mam pewność, że nic nie będą chcieli. A tak się zdarza dość rzadko. E, dobra, gdzie mamy parasolkę? Parasolkę bym chciał mieć tutaj. Już się pomału psuje w ogóle. W deszczu. Dobra, na szczęście już się wysuszyliśmy. Dobra, to mamy drzewo. Zobaczmy, czy wyskoczy drzewiec. Za pierwszym ściątym drzewem. Dobra, mamy chestnuta. Za niedługo będziemy mieli pełny stack twigsów. I grasu też mamy dość sporo. Będę musiał kwiatuszki też zacząć zbierać, bo parasol się pomału psuje. Mamy drzewko kolejne. Fajnie, że dodali te nowe rodzaje drzewek. Takie urozmaicenie trochę. A nie cały czas jedno tylko. To też wygląda mi na dorosłe drzewo już. Liściaste, ale one na wiosnę, na wiosnę, na jesień i zimę chyba gubią liście, z tego co wiem. Przynajmniej tak powinno być, bo to są liściaste. Yy, dobra, tutaj mamy małe bagno. O, mamy eyebone. Czyli będziemy mieli Chestera. Idzie Chester. Roxy może nie, ale bym chciał na przykład tu schować to. Flinty nie. Chestnuty nie. W sumie nic na razie. Mogę Ritzy pozbierać. Bo czemu by nie? Mm, tu jeszcze był Ritz. I gdzieś tam, no. Tutaj. Mamy już trochę tych Ritzów. Także mogą się przydać. Potem damy kamienie. Gdzie mamy kilof? Tu. W sumie jeden kamień, ale ze złotem, także będziemy mogli zrobić Science Machine.
Co się bardzo przyda. Tu byłoby dobre miejsce na bazę. Najlepsze miejsce na, boss, na bazę to albo przy świnkach, albo przy bawołach, ale też przy krańcu mapy, żeby y, mieć dobrą obronę, bo tak mogą nas zaatakować tylko z tej strony, nie? Widzicie chyba myszkę. Tak mi się wydaje. Nie chcę nitru. E, po prostu mogą nas zaatakować tylko od otwartego terenu, a może nas broni od drugiej strony, nie? Także z tamtej strony nas nikt nie zaatakuje. Także jesteśmy troszkę bronieni. I wydaje mi się, że tutaj nawet założymy bazę. Tylko trzeba będzie te drzewa wyciąć. Zjedz to. Już. Jak tak ci śpieszno. E, dobra, Twixy już mam wszystkie. To mamy nawet pajączek. Dwa pajączki. Nawet. Ehm, dobra, niech siekierka się już spsuje, bo chcę nową. W ogóle ten parasol sam się psuje z siebie. Wow, nie tak dużo. Fuck. Mm. Gin, śmieciu. Nie to. To, to też nie. A może w tym coś schowamy? Papirus. Hm. Dobra. W takim razie trzeba zniszczyć to gunwo. Jeden kokon mi wystarczy. Zdecydowanie. Ty wypierdzielaj. Dobra. A może nie, może nie chcę. A nie, niech sobie będą. Heal. Dobra. Troszkę się uleczyliśmy. Tam coś jest. Coś latało. Yy, czy możemy zrobić ogień duży? Nie. A co potrzebujemy do Science Machine? Czy potrzebujemy do tego kamienie? Tak, oczywiście. Dobra, ale zrobimy tutaj Science Machine. Chociaż sobie może nie teraz. Za dużo drzew. Ja wydaje mi się, że to jest bardzo dobre miejsce na bazę. Nie aż tak daleko wszędzie, bo tutaj mamy przejście dalej i tak dalej. Yy, mamy przejścia po prostu. Będę potrzebował łopatę. A łopatę potrzebuję Science Machine. Gorzej jak mi drzewiec tu wyskoczy.
Hmm, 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 hmm. Bym potrzebował też trochę węgla drzewnego, przez co dobrze byłoby też odgrodzić tutaj część drzew, żebym mógł sobie tutaj... Dobra, rozpalimy ognisko w takim razie. Build campfire. Yy, dwa, cztery. Hmm. dwa, cztery, pięć. Potrzebuję tutaj jeszcze jedno drzewo. dwa, cztery, pięć. To drzewo jeszcze spalimy, a może nawet i to. Te trzeba będzie odgrodzić. <clears throat> Czyli w przyszły dzień właśnie tym się zajmiemy. Na razie może podłożymy szyszki. Szyszki może nie, szyszki mogą się przydać. Pretty Parasol od Fuel. Hmm. Tym może nie, mogę czy drewno będę mógł schować. Silk. Co jeszcze? Marcheweczki. Może jeszcze nie. Ale muszę coś zjeść. Dobra, mamy full. Yy, berszynaty się nie psują, widzę. Może by dobrze byłoby upiec jeszcze marcheweczki. Yy, trochę słabo ze zdrowiem psychicznym. Potrzebuję jeszcze kwiatka jednego. Żeby móc zrobić jakby co parasol. Hmm. Dobra. Musimy przeczekać noc w takim razie. Mamy siekierkę? Mamy siekierkę. pięć, sześć. Mam nadzieję, że zdążę ściąć to drzewo zanim zdążyłem. Zanim ciemność nam dotrze. Ym, p, p, p. W takim razie, tutaj wybudujemy Science Machine. Gdzie? No, nie za bardzo mam jak. Kurde, deszcz oczywiście. Dobra. Już jak mamy deszcz. Jak już jest ten deszcz, to niech sobie będzie. Yy, dobra, seeds sobie podniesiemy. I weźmiemy sobie siekiereczkę. Musimy pościnać trochę drzew. Trzeci dzień już mamy.
By się przydało też pozasadzać troszkę drzew tutaj. Żeby te, te drzewce nie wkurzały się. Poza tym przyda się lasek. Dobra, wystarczy. Dwa, cztery, pięć. To. To zetniemy. I to też zetniemy. I to powinno wystarczyć, żeby odgrodzić się od ognia. Pochodnia. Light. Yy, light. Chodź, Chester. Chodź. To. Fuck. Coś tam się zjara chyba. Tu mamy węgiel. Tu mamy węgiel. Węgiel. Light. Light. O fuck. Yy, dobra, będzie sześć. Będzie tego. Yy, to bym chciał jeszcze podpalić. To. I to. I stygnie. Dobra, w tym momencie możemy zrobić Science Machine w tym miejscu. O. Yy, bym potrzebował ogień. Campfire. Crockpot, zobaczmy, jak się robi. Trzy cutstone, aha. Trzy cutstone to będę potrzebował dziewięć kamienia. dziewięć i dwanaście to dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden kamienia będę potrzebował. Hmm. Gdzie jest parasol? Tutaj. Jeszcze nic nie przemokło chyba.
Tylko z żarłem zaczyna być krucho. Bo zaczyna się kończyć. Jest kilof, tutaj. I tu mamy statuę Maxwella. To możemy wykopać. Czy tu będzie konik? Nie. Dobra, trzeba poszukać kamienia. Tu mamy pajączki. Dobra, to zjemy sobie. To możemy zestorować, to też. Potrzebujemy dwadzieścia jeden kamienia. Możemy zrobić ognisko? Możemy. Dobrze. Tu mamy kamień jeszcze. Yy, nitrę nie chcę. Nie chcę nitrę. Yy, gdzie jeszcze są kamienie? Mamy ile? jedenaście. Jeszcze jeden i będziemy mogli ognisko zrobić. Fuck. Przemokłem. Wet campfire. Wet. Jakie wet? Wet. sześćdziesiąt trzy. Cały czas mokre. Szybciej się ten niszczy. Hmm. sześćdziesiąt pięć. Aż sześćdziesiąt pięć. sześćdziesiąt sześć. Czemu tyle tego deszczu musi być? Dobra, to mamy troszkę trawy. dziewięć. Borówki też. I kwiatuszki tam widzę. sześćdziesiąt siedem. Hmm. Kurde. Campfire. Dobra, myślę, że już skończ. Tutaj przy tym ognisku zostaniemy.
Hmm. Wszystko jest mokre. Wet berry bush. Soggy berries. Czyli takie przemoknięte troszkę. Ale jeszcze nie mokre. Roasted berries. Dobra. Wysuszyły się. To sobie zjemy troszkę. Nice and comfy. Super. Jeszcze jakieś sześć minut odcinka zostało. Zobaczmy, co my mamy tutaj u niego. Kilof możemy chyba wyrzucić. O, Chester też jest mokry. Monster meat. Możemy ugotować. O, przestał padać deszcz. Hmm. Co tu jeszcze mamy? Charcoal. To. Drewno. Wet campfire. To możemy wziąć. Cartridge. To też schowamy. Hmm. Dobra. Wormhead. Aha, a czy my to możemy zburzyć? Możemy. Hammer. Proszę. Rot. Aha, to jest rot. Hunger minus dziesięć. Add fuel. Fuel. Tu wszędzie jest rot. Dobra. W takim razie idziemy dalej w poszukiwaniu kamienia. Hmm. Znowu pająki. Nic nie ma, nigdzie nie ma kamienia, niestety. Tu mamy koniec wyspy już. Ale wiemy przynajmniej, gdzie są świnki. Dobra, troszkę, troszkę kwiatków. Yy, trzeba będzie zacząć jeść marchewki już. Yy, nie możemy zrobić ogniska. Niestety. Jeszcze nie. Wet berry bush. Berries są suche. To świetnie. Yy, dobra, tylko gdzie są kamienie jakieś?
Hmm. Tu mamy kolejne świnki. Może zniszczyłbym jej domek, a może nie. Jeszcze nie. Stay away. Fajnie. Fajnie, że mnie nie lubisz. Tu mamy więcej świnek. Mamy berriesy. dwadzieścia logów mamy, drewna. O, gobbler wyszedł. Świetnie. Czy moja siekiera jest mokra? Nie. Dobrze. Damy saplinga. Hmm. Gdzie mogłyby być kamienie? Nie mam pojęcia. Gdzie mogłyby być kamienie? Damy grób. Grób. Świetnie. Tylko nie chcę go rozkopywać, bo pewnie duch mi wyskoczy. Więc wolę nie ryzykować. Pełno pająków tutaj jest. Trzeba będzie się nimi zająć. W końcu. Żeby nie wyrosły duże kokony. Będzie słabo, jak mi taka matka wylezie. Eee, dobra, kamień. Eee, świetnie, store. I bym chciał tutaj też zestorować to. Flint, flint, rock. <clears throat> Dobra. Eee, gdzie tu jeszcze mogą być kamienie? <clears throat>